Cześć wszystkim, oto środek do powlekania samochodów gorąco polecany przez serwisy Lexus. Dzięki temu środkowi 20-letni samochód może natychmiast odzyskać blask nowego pojazdu. Obecnie jest on używany również w warszawskiej sieci komisów Grupa OLX Otomoto. Ten preparat wykorzystuje 7 aktywnych składników produkcji niemieckiej i wystarczy go spryskać, aby natychmiast usunąć oleiste osady, uporczywe zabrudzenia i ptasie odchody z przedniej szyby, lusterek oraz lakieru samochodu. Po użyciu 20-letni samochód błyszczy jak po wosku i wygląda jak lustro. Ponadto tworzy automatycznie powłokę hydrofobową, co zmniejsza przyczepność wody na szybach podczas deszczu, zapewniając klarowność widzenia i bezpieczną jazdę. Długotrwałe stosowanie może rozwiązać problemy związane z pęknięciami i żółknięciem spowodowanymi zadrapaniami i starzeniem się, a także przedłużyć żywotność lakieru. Ten produkt pozwala na łatwe czyszczenie i konserwację samochodu w domu, corocznie może zaoszczędzić kilkaset tysięcy złotych. Może być stosowany do wszystkich plastikowych części samochodu, w tym kierownicy, konsoli środkowej, wnętrz siedzeń i opon, oferując doskonały stosunek jakości do ceny. Dla oglądających ten film mamy świetną wiadomość. Dziś w ramach promocji fabrycznej oferujemy zniżkę o połowę. Jeśli nie będą Państwo zadowoleni, gwarantujemy zwrot trzykrotności wartości zakupu. Oferta ograniczona, kliknij teraz link, aby kupić.